W Borkach Wielkich obchodzono Dzień Świętego Marcina. To tradycja, która powróciła do tej miejscowości po długiej przerwie i jest z mieszkańcami już od ponad dwudziestu lat. W organizację angażuje się między innymi parafia, młodzież czy strażacy.
Praktycznie od dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy ta tradycja została przywrócona, a wiąże się też z patronem naszego drewnianego kościółka, strażacy uczestniczą, zabezpieczają od strony takiej technicznej uroczystość, no i oświetlają teren przy okazji. Oświetlają nie tylko tak technicznie samochodem bojowym, ale symbolicznie poprzez, poprzez pochodnie. To jest ważne, że jest tak bardzo dużo małych dzieci, które już pamiętają, czekają na tą uroczystość. Yy, przychodzą tutaj z lampionami, więc sobie też oświetlają trasę i to jest ważne, żeby, żeby kontynuować, przekazywać.
Strażacy oświetlają trasę, którą wędruje konno Święty Marcin w historycznej inscenizacji.
Ten piękny zwyczaj, kiedy to Marcin, jadąc na koniu jako rzymski żołnierz, spotyka żebraka, dzieli się z nim płaszczem, a dokładnie daje mu połowę swojego płaszcza. Przyjął się w parafii naszej w Borkach Wielkich z roku na rok jest kultywowany, obchodzony w przeróżnych sceneriach. Przeważnie w rolę świętego Marcina i żebraka wcielali się nowicjusze. W tym roku nie ma braci nowicjuszy, więc zrobiła to nasza młodzież.
Scena uczy widzów przede wszystkim miłosierdzia.
Mimo że jest żołnierzem, to mógł nie pomóc temu żebrakowi, a jednak mu pomógł, to może to też jest takie świadectwo, że warto też pomagać i każdego roku przypominamy o tym wydarzeniu. Żeby uczyć właśnie młodego pokolenia, przekazywać te tradycje i te wartości dobre, że, żeby niezależnie od statusu w społeczeństwie, żeby uczyć się pomagać.
Postać świętego Marcina nie jest przywoływana w Borkach Wielkich przypadkowo.
Święty Marcin dla naszej wspólnoty parafialnej jest trzecim współpatronem naszego drewnianego kościoła. Jest współpatronem również całej naszej parafii. I jak przypada również, by upamiętnić ten dzień, co roku jest ta tradycja przynajmniej kontynuowana, by była sprawowana Najświętsza ofiara, a również potem była ta inscenizacja mówiąca nam o tym wielkim wyczynie, skromnym, ale epokowym dla tego człowieka, gdyż czyn miłosierdzia jest bardzo ważny nawet we współczesnym świecie.
Tradycją towarzyszącą obchodom są marcińskie rogale, którymi można delektować się tylko w tym wyjątkowym dniu, bo receptura pozostaje tajemnicą piekarza.